Nie wiem, czy chcę tam wchodzić. Wiem, że tam będzie pełno jumpscarów na 100 miliardów 10 555%. Tam będzie pełno jumpscarów. Halo? To są dwie płytki. O. Fuck, po co ja na to wchodzę w ogóle? To jest jakaś kombinacja. Ta się zapaliła. O. Nie, źle. Tu. Spróbujmy tu. O. Teraz pewnie ta. I ta. Geniusz ja laska, geniusz laska. Dobra. Idziemy dalej, ciśniemy. To jest chyba nasz szósty dzień już. Dizzy to jest zmęczenie. Nie, no skądże? Skądże jest bardzo przyjemnie. Widzę ładne coś bardzo piękne. Podoba mi się. Dobra stylówka. Zegar. Idę tam. Toż to pokój z kanapą. Bardzo modnie. Coś tu idzie. Coś tu lezie, nie idzie. O. Tak, tak, już to czytaliśmy wiele miliardów razy. Coś tu lezie. Dobra, sprawdźmy inne pokoje. Zamknięte. Stąd przyszliśmy. Dobrze, przepraszam. Ale zegar jest mój. No da fuck. Co mam tu zrobić? Co to jest? Co? Dobrze, przepraszam, ładne kwiatki, naprawdę. Cudowne. Czy wam się tylko też wydaje, że niektóre fragmenty po prostu polegają na łażeniu w kółko i nic nie robieniu, a później się przestraszeniu? Ładny gabinet. Bardzo piękny. Tylko co ja mam do chuja zrobić tu? Co ja mam zrobić tu? Uuu, co masz tutaj zrobić?
Co to jest w ogóle? Co to jest? Fucking hell, widzicie to? Klucz był za tą szafką. O mygy. Serio. A klucz. O kurde, ale już długo w to gram. No ale no. Trzeba skończyć tą historię. To jest naprawdę fajna i straszna. I naprawdę dobry horrorek. Oczywiście link będzie poniżej. Sam. Tak, już zacząłem się rozluźniać, już zacząłem myśleć, że to prawie koniec, a tu dupa. Try to open your eyes. Przecież mam otwarte. It's not time yet. To jest chyba ostatni dzień nasz. Ten, co teraz nadejdzie. Z tych moich wyliczeń dobrze, jak są oczywiście dobre. To jest ostatni dzień w 7 Days. Przygotujcie się na masakryczną wręcz dozę strachu. Gdzie ja się pojawiłem? Dobra, nieważne. Sam. Co to jest? Co to jest? To jest manekin? Mhm. Fuck. Nie, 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 nie. Zostań tu. Tu ci będzie najlepiej. Zamknę ci drzwi. Co to było? Dobra, sprawdzam z szafkami, bo... Powiedziałem, zostań tam. Powiedziałem, więc... Won. Won stąd. Kolejny. Nie, ty definitywnie tu zostajesz. Co się dzieje? Kolejny. Może ja nie będę otwierał tych drzwi, co? To krzesło. Jak nie wiesz, jak się... Ja się cieszę, że to jest krzesło.
Won! Poszła, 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 poszła. Żeby kolejny... Tak, kolejny skurwiel. Dobra, co tu znajdziemy? Co tu znajdziemy? Może rozmontuję tych skurwysynów. Co? Kolejny. Fuck this shit. No wyjebane, co się dzieje z tyłu? Ja po prostu idę do przodu. Ja nie patrzę, patrzcie za mnie. Dobra, nic się nie stało. Trzy kropki. Fuck. Nara, nara panowie. Nie mam już. Jak wyście tu weszły? Czemu to? Widzę cię sam. Czy ty jesteś sam? Czego ode mnie chcesz? Po której stronie krat jest więzień? Nie wiesz. Strach tworzy klatkę. Fuck. No. Kim jesteś? Sam. Sam. Przestań. Przestań sam. Tego jest za dużo. Tego jest za dużo. Uciekam stąd. Nara, frajerzy. Miło było was poznać, ale... Nie patrzę. Nawet nie wiem, co powiedzieć. Czy wróciliśmy się? No. No siema, frajerki. Chyba powinniśmy iść do tego drugiego szybu wentylacyjnego. O, właśnie tutaj. Dobra. To ciśniemy tutaj. Nie, szyby wentylacyjne to jest druga najgorsza rzecz po korytarzach. Nie, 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 nie wyskakuj na mnie. To zły pomysł. To zły pomysł. Zły pomysł. Zły, zły, zły. Dobra. Przeżyliśmy szyby wentylacyjne.
Fuck! Przypomina wam to coś? Czyżby Imscared? Jest 6... 6 otworów. 6 ciał. Dobra. Czyżbyśmy musieli poszukać 6. Aha, dobra, mam doprowadzić 6 tych hopków. Dobra, rozumiem, rozumiem. Nie wyskakuj. Ci oni są po mojej stronie? Tak mi się wydaje. Chociaż może mi się źle wydawać. Czy idziemy po tych fagasów? Nie patrzy tam, Artur. Tam jest tylko zło, strach, szatan, niedowierzanie. Dobra. Gdzie są te małe fiutki? Tu go nie ma. Zamknięte. 8. Czy masz tu swojego kumpla, wsiowsiółkę? Tylko wiecie co mi się wydaje, że ja ich wszystkich... No nie, tu jest jeszcze jeden. No siema. Chodź. Chyba jesteście ze mną, tak mi się wydaje. Tu nikogo nie ma. Siemanko. Wbijaj na imprezkę, jest bardzo fajnie. Są laseczki, stoły z 6 otworami i pętle. Dobra. Ile was tu mam? 2, 3. Dobra, jeszcze ty. Tylko że tu jedno pokój jest zamknięty, chciałem zauważyć. Ten. Dobra, idziemy zanieść was. Jednego mi nie starczy, to wiem na pewno, no ale gdzie ja znajdę? Czyżby w tej klatce zasranej? Czekaj, tu nie ma już klatki. Jest łóżko. Dobra, sprawdźmy, czy tu nie ma jakiegoś klucza. Ej, nie ma, dobra. I wracamy się, proszę Państwa. <clears throat> Nie rozluźniamy się. Tu nie ma nawet mowy o tym, żeby choć na chwilę spuścić nerwy z wodzy. Bo gdy to zrobisz... A nie. Wszystkie? Chodź tu, kolego. Musimy się powiesić. Chodź.
O. O, jakie rodzinne spotkanko. Czuję, jakbym stracił coś. Dobra, podążamy za krwią. Teraz na pewno coś wyskoczy na bank. Dobra, nie rób głupich min, bo ci tak zostanie. Tak nam mamusia mówiły, prawda? A to jest prawda. To jest prawda. To jest prawda, dobra. Pewnie te zamknięte drzwi się otworzyły. Tak mi się wydaje. Nie. A krew nas prowadzi do... Co to jest? Serce. Serce? Musimy je spalić w tym ogniu. <sighs> Nie podoba mi się to. Naprawdę, naprawdę. Z całą szczerością mojego serduszka, które właśnie mam w inwentory, nie podoba mi się to. Nie wyskakuj, proszę. Wiem, że się nie lubimy sam. Mieliśmy trudne chwile, ale nie wyskakuj. Dobra. Płoń. Bloody key. Chyba zbliżamy się do końca, proszę Państwa. Tak mi się wydaje. Poświęciliśmy już swoje... Korytarz zagłady. Muszę się trzymać za serce. Nie, dostanie zawału. Dobra. Wybór pomiędzy śmiercią a śmiercią. Wybieram śmierć. Chociaż nie, po prawej stronie lepiej. He, he, he. Dobra. Nie wyskakuj na mnie. To ci się w ogóle nie opłaca, bo zmarnujesz tylko, nie wiem co, ale zmarnujesz. To mi się bardzo nie podoba. Oh. Dobrze. Sam. Już mi głowa <laughs> zaczyna boleć od tego stresu, więc kończmy już sam.
Nie jest czas? Nie rozumiem. What the fuck? Idę spać. Szybko spać. Że to jest siódmy dzień już. Wyglądasz na zakłopotanego. No wyglądam, bo to jest siódmy dzień. Nie mów nikomu imienia Sam? Czy nic ci nie mówi imię Sam? Pozostań... Bądź pozostań z dala od tego, co trzymacie do tyłu. Podążać za ciemnością. Dobra. Tylko żeby to skończyć sam. Ta roślinka była w całkiem dobrym stanie na początku gry. Serio, to jest dalej, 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 dalej w to gramy. Dalej, to jest tak długa gra. No, proszę państwa. No tak, las. Widziałem cię. Cmentarz, oczywiście. <clears throat> Uciekaj. Ale gdzie? W tą stronę. No. Co to jest? Jakieś szkieletełkę. Uciekaj, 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 uciekaj. Co jest? Dobra, idę prosto. To jest chyba wyjście. Nie mogę wyjść? Dobra, tam była jeszcze brama jedna. Muszę mieć wzgląd na to, że ja naprawdę w to już długo gram. Coś tu mamy? Fuck. Będę miał troszeczkę materiału z tego, co widzę. Dobra, tu widzę jakiś grobowiec, ale nie mogę się do niego dostać. A tam jest łopata, która by mi się pewnie przydała do wykopania jakiegoś grobu. Dobra, nic tu po mnie. Mogę iść do następnej bramy, która jest naprzeciwko tej. Okej. Już mam tiki nerwowe od tego. Za duży stres. Dobra.
Umysł przykrywa prawdę. Tak jak światło przykrywa mrok. Nie, cień. Co jest? Nie mogę się ruszyć. Nie mogę się ruszyć. Myszką. Zabij mnie. Fuck. To jest za długo. Za długo, naprawdę. Nie wiem, czy to jest... Tam było chyba continue. Ale dobra, machniemy to za jednym razem, bo nie wiem, kiedy będę mógł następnym razem w to zagrać, proszę Państwa, więc machniemy sobie to za jednym razem, a co tam się będziemy przejmować. Może sprawdźmy, czy tam coś się otwarło. No coś mi się wydaje, że tak. Takie mam przeczucie, no. Całkiem dobre. Coś jest za mną.